Witam wszystkich po dłuższej przerwie. Dzisiaj będzie akcja z rozsypywania nawozu pod buraki. Także już od jesieni zaczynamy budować plon. Szykujemy pole, mamy traktor. W rozsiewaczu zostało z poprzedniego polu towaru trochę. Łopatki ustawione. Tutaj traktor na bliźniakach. O, tutaj zobaczcie, jaka była buba ostatnio, znaczy ostatnio podczas siewów. Tak się dzieje, jak jest za dużo powietrza w bliźniaku, także no, trzeba będzie poszukać drugiej felgi. Na razie tak jeździmy, aczkolwiek to jest takie na słowo honoru. Koło z terminem ważności. Także no, wsiadamy, lecimy na pole. Włączamy wałek, uruchamiamy rozsiewacz. Tu musimy poszukać sobie ścieżkę. Od razu nam tutaj zasugerował prostą, tam od budynków. Także tu lecimy, na całości siać nie będziemy, bo tutaj część pola tylko idzie pod buraki. Włączamy auto i już się sieje. I lecimy z tematem. Także tutaj w poplonie większość groszku, który nam robi robotę. Wiąże azot z powietrza. Dlatego w rozsiewaczu sypiemy samo PK. Że tu mamy jedną działkę i tu mamy drugą działkę i tu gdzieś burak będzie do tego miejsca, tak? Do tej ścieżki sobie. O, do tej ścieżki sobie zrobimy. Tu zdejmiemy mu limiter, niech to se leci tam. Tu jeszcze nie wiem, co posieję, albo jęczmień jary, albo owies jakiś dla kur. Te buraki będą do połowy, akurat jest takie pole na wypełnienie limitu. Buraki ogólnie będziemy mieli w 5 kawałkach. 16, 12. No i tutaj u mnie będzie 5,5, 4,5 i tutaj około 2 hektarów. Poplony były siane rozsiewaczem, groch razem z gorczycą, wymieszany, rozsypany i przetalerzowany to talerzówką płyciutko. Wyszło nie najgorzej, tylko tutaj troszeczkę mniej gorczycy, bo to jednak drobne ziarko i ono szybciej wylatuje. To pole było pierwsze siane, później siałem to, tak? Dlatego tu widać ewidentnie, że jest przewaga gorczycy na tym polu. W groszku, przepraszam, tam jest przewaga gorczycy. Ale wyszło nie najgorzej.
I don't want your friends, that shit ain't enough, so baby, give me all your ones, no low-key love. Cry to myself, 'cause you left me off with
Uwaga!
DJ Dominik dorzuca do pieca.
I don't want your friends. That shit ain't enough, so baby, give me all no no low-key love. Cry to myself, 'cause you left me halfway lazy. Give me all no no low-key love. Give me all no give me all no low-key love. It could be simple, but with you we never equal to. But baby, I can take care of myself. 'Cause you know that I'd rather be lonely alone than with you now.
Tak jak sternistyczny i szybki siew, to nawet widać, gdzie ścieżki były poprzednie od opryskiwacza, akurat tutaj, gdzie teraz mniej więcej jedziemy. Robimy, aha, wyłączamy sobie albo w kolejną, bo tu zawsze taki klinik mały wychodził. Na pewno wleci film z uprawy, z orki, bo będziemy to jeszcze talerzować, mieszać te nawozy z tą masą zieloną. No i to będzie na zimę przerzucone pługiem. Akurat mamy taką technologię uprawy, taki siewnik do buraków, że po prostu inaczej nie da rady. No można byłoby to zostawić do wiosny, dopłaty, tak? Wziąć pieniądze, zasiać w strip-tillu. No ale to, co dostaniemy z dopłaty, to idzie w strip-till, na jedno wychodzi. No nie wiem, może nie dojrzeliśmy jeszcze do tego z czasem. Nie wykluczam. Na dany moment robimy tym, co mamy we własnym gospodarstwie. Pod koniec tygodnia może się uda, to też coś nagramy. Wleci film z testów nowej, innej nawigacji, tak? Tu mamy nawigację John Deere'owską, tak? Czyli jakaś tam marka premium. Dosyć drogi towar na rynku. Działa to do siewu nawozu, do jakiejś tam uprawy mało mniej precyzyjnych rzeczy, co tutaj używam. Zdaje to egzamin, tak? A będziemy mieli na testy chińską nawigację, tak? Bo jest kierownica na silniku bezszczotkowym, tablet, czyli ten cały wyświetlacz z oprogramowaniem i antena z żyroskopem, tak? I to tutaj znajomy mówił, że jest opcja, że nam to założy. A to zobaczymy, bo tam w czwartek, piątek mam się do niego odezwać. Przyjedzie, zamontuje. Próbujemy, zobaczymy, co to będzie warte, tak? Pojeździmy, porównamy. No próbowałem siać na John Deere'owskiej, bo tu mam darmowy sygnał. No to średnio. Żeby znowuż zrobić dokładniejszy sygnał, no to jest koszt rzędu drugiej nawigacji. No to jak mam dopłatę do John Deere'a, żeby mieć dokładniejszy sygnał, no to ja wolę kupić drugą nawigację do drugiego ciągnika i mieć dwa. Jedną, że tak powiem, mało dokładną, drugą dokładniejszą, bo ta chińska w tej cenach, w tej cenie co jest, wrzucamy kartę SIM i mamy udostępniony sygnał RTK, także do 2,5 cm. No zobaczymy, dlatego jestem ciekaw, jak to będzie funkcjonować, żeby to sprawdzić. A chodzi mi też po głowie opcja, żeby po prostu sprzedać John Deere'owską w tych pieniądzach Kupić po prostu dwie chińskie, ale to zobaczymy wszystko po testach, jak to będzie wyglądało. Jest temat do przemyślenia, skoro mogę mieć dwie dokładne nawigacji w cenie jednej porządnej, to jest to temat do ugryzienia, tak? Tu już mamy tą działeczkę, przejeżdżamy na kolejne pole. Ciekawe, czy granule mi do okna nie dolecą, bo by było średnio, jakbym poobijał okno, zanim bym zaczął mieszkać. To jest o wiele lepsza gorczyca, aczkolwiek w ten sam dzień siane. Tylko że po prostu tutaj gorczyca wyleciała pomiędzy grochem szybciej. A tutaj jest gorczyca piękna, ale też będzie trzeba ją zaraz, zaraz zacząć kasować, bo zaczyna Franca kwitnąć, a nie powinna nam zakwitnąć. My trochę, tu mamy plantację choinek założoną w tym tutaj herba polu. No w tej nawigacji mi się podoba to, że sobie po prostu wjeżdżam na działkę, on mi sugeruje prostą, którą mam gdzieś tam zapisaną. Intuicyjne, gdzie ta ścieżka może być. No i lecimy. Mniej więcej. Ale mówię, no tu będzie przyszły tydzień, będzie to kasowane i niech to leży, jest przetalerzowane, bo fajnie by to było jakimś wałem nożowym spróbować. A to tu będzie ścieżka, tu widać, że jest ścieżka. Tutaj stosujemy nawóz. Nawóz, kurczę, nie powiem wam teraz. Jakaś profoska była. Teraz chyba ta była ta ścieżka. Kurczę, dobra, widzimy się dalej. Tu w tym miejscu będziemy biny stawiać tego programu. Co ponoć pieniędzy na to nie ma. Z KPO zwrot ma być. Zobaczymy, co to się uda na te powierzchnie magazynowe. Co tam pisiorki wymyśliły. Ciepło się zrobiło, aczkolwiek rano był przymrozek. No i zawijamy. Jakaś rzodkiew oleista trafiła? Kończy się towar w maszynie. Pójdziemy trochę trawkę zasilimy przy chałupie. Coś jeszcze jest, to nie chodzi. Już pachnie. No, gdzie on tu nam wykopał? Gdzieś nam wykopał dziurę, dziad. Tutaj ta łajza wykopała. Zobaczcie. Se tu skurwiel domek zrobił. Ale ziemia. Byłaś, dziadu. Trawka zasilona, lecimy dalej. Tym to zostało, z tą resztką, to robimy to w ten sposób, że zmniejszamy tu, wyłączamy auto i otwieramy zasuwy i Jedziemy na szagę. Dużo nie zostało, 20 kilo. Zostało 20 kilo, niż mam ich 5 zabraknąć. Jedziemy się naładować. Chcemy wysiewać inny nawóz, także wchodzimy w aplikację. Wybieramy nawóz, wyszukaj nawóz. Składniki. Fosforu mamy 16. Fosfory Holist PK. Ustawiamy pod tą granulę. Tam to jest podobne. Tutaj do rozsiewu. VC3, tutaj średnio 200 kg, bo tutaj tak dawkę wystawiamy tutaj. Tutaj, żeby się nam nie pierdzielo, od razu na 100% trzeba ustawić. 9,42 łopatki. 9 na 42. Także siejemy ostatnie pole. Słoneczko ma już się ku schyłkowi. Tutaj akurat jest pole po rzepaku ze zrobionym poplonem. Tutaj też będą buraki. <clears throat> Akurat u brata na poplon był wysiewany groch razem z gorczycą, tak jak na każdym innym polu, plus tutaj samosiewy rzepaku zostały. Tutaj siejemy Holist PK 1628 w dawce 250 kg gramów na hektar. Tutaj miałem już proste, porobione. Wjechaliśmy i sobie siejemy na nawigacji, także troszeczkę odciąża, nie musimy myśleć, trzymać kierownicy, żeby to przejazdy były, tylko pilnować maszyny, żeby to się siało, tak? Za chwilę dosypiemy jeszcze raz i brat pojedzie do domu. Działka ogólnie tutaj ma 16 hektarów. Jest na sąsiedniej wiosce. Dosyć dobra ziemia. Ogólnie na tym polu padają rekordy w gospodarstwie. Jęczmień ozimy 9800 z hektara. Odmiana dwurzędowa Estoria. Ostatni raz jak to były buraki, buraki były wykopane 17 listopada. Pojechały z pryzmy po Trzech Królach, czyli to był 7 styczeń. Plon jaki tutaj zanotowaliśmy to było około 96-97 57 ton drugiego netto, czyli surowca, który idzie na produkcję, tak? Już czysty, po odliczeniu ciężarówki, zanieczyszczeń. No to cóż chcieć więcej, tak? Bo tak jak mówię, tutaj pole troszeczkę urodzajne w kamienie. Jest bardzo dużo kamieni na tym polu. Też ten tutaj poplon tak miejscami, o tu widać słabszy, miejscami jest dosyć fajnie. Tak to wygląda. Także widzimy się na następnym załadunku. Także rozsiewacz napełniony. Lecimy z tematem. Automat tutaj. Nawigacja się już szuka sobie ścieżki i lecimy.
Me oh no, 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 love. It could be simple, but with you we never equal to. But baby, I can take care of myself. 'Cause you know that I'd rather be lonely alone. I'm with you now. I don't wanna like, I'ma love myself. Yeah, yeah. No low-key love. I don't want your friends. That shit ain't enough, oh baby. Give me oh no, no low-key love. Write it to myself. 'Cause you left me halfway lazy. Give me oh no, no low-key love. I don't want your friends. That shit ain't enough, oh baby. Give me oh no, no low-key love. Write it to myself. 'Cause you left me halfway lazy. Give me oh no, no low-key love.
Lies a dirty secret, something magical. Magic's in the evening like a unicorn. Do you still believe in something magical? Underneath the rainbow, down beneath the shore, lies a dirty secret, something magical. Magic's in
Także słoneczko zachodzi i to by było na tyle w tym odcinku. Także zapraszam gorąco do oglądania, śledzenia kanału, subskrypcje. Siemano, do następnego.